Zmiany w gospodarce odpadami w Szczecinie, ale i całej Polsce faktem staną się dokładnie pierwszego lipca. Do tego czasu wszystkie gminy i miasta w Polsce muszą zdecydować, którą z metod rozliczania mieszkańców wybrać i wdrożyć ją w życie. Ważne jest więc, by mieszkańcy zostali poinformowani o zmianach. Magistrat przygotował specjalną kampanię reklamową. O czym będzie ona informować?
Przede wszystkim o tym, że te zmiany wchodzą od pierwszego lipca, ale także w tym pierwszym etapie będziemy chcieli uświadomić mieszkańcom obowiązki, jakie ciążą na przynajmniej na niektórych mieszkańcach, chodzi głównie o mieszkańców domów jednorodzinnych, a także na zarządcach nieruchomości, czyli na przykład spółdzielniach mieszkaniowych.
W związku ze zmianami w polityce odpadowej stworzył się duży chaos medialny, a mieszkańcy Szczecina często nie wiedzą, na czym polegać będą zmiany. Temu właśnie służyć będzie kampania informacyjna.
Bo wszyscy wiemy, że coś się będzie działo, natomiast różne są informacje, czasami sprzeczne. Chodzi o to, żeby powiedzieć mieszkańcom dokładnie, jak to ma wyglądać, uświadomić ich, pokazać im pewne, pewne rzeczy dotyczące właśnie tych obowiązków.
Kampania obejmie środki masowego przekazu, czyli prasę, radio i telewizję, ale także plakaty i billboardy. Urzędnicy będą informować mieszkańców domów jednorodzinnych bezpośrednio o zmianach, jakie zajdą.
Chcielibyśmy również w tej kampanii mówić o segregacji śmieci, co jest bardzo ważne w całym tym, bardzo ważne w całym tym systemie, ponieważ wiążą, wiążą się z tym pewne korzyści. Chcielibyśmy również powiedzieć, jak dobrze segregować odpady.
Kampania potrwa cały rok dwa tysiące trzynasty.